Witam serdecznie. Króciutki filmik, wzmacniacz KL 505. Nagrywam filmik dla kolegi, żeby zobaczył, ile faktycznie ten wzmacniacz daje mocy przy sztucznym obciążeniu oczywiście. No dobra, aby nie przedłużać, szybciutko najpierw powiedzmy zróbmy 11 metrów. Pasmo AM. Moc, którą damy do wysterowania, 11, tak jak producent daje tam do 13-14 W. O, mamy 13 W. Włączam wzmacniacz. Od razu jest ustawiony na poziom szósty, żeby nie przedłużać. Tu przełączam na 2 kW. Sama nośna. I z modulacją około 350 W z tego, co tam założyłem. Dobra. Teraz zobaczymy wstęgi. SSB. Moc sterującą musimy ustawić. Sekundka. 13 W mocy sterującej. Włączamy wzmacniacz na szósteczkę. Tu przełączam na 2 kW. Ola. Może migraina jeszcze troszkę podkręcę, żeby nie było. Ola. Dobra, a teraz przejdziemy na przykład na pasmo 20 metrów. 20 metrów USB, no wiadomo, tu jest wszystko ustawione. Ola. Tak to mniej więcej wygląda, zróbmy na 200. Ola. Takie powiedzmy solidne 200 W, no dużo więcej z tego nie wyciśniemy. Tak jak widać, ustawienie na szóstkę, na maksa, sztuczne obciążenie, wysterowanie było, pokażę jeszcze raz. O, przepraszam, bo wyłączyłem PP.
No, 13 W wysterowania przy tym było. Także realne, co ten wzmacniacz daje, to jest 200 W w tych okolicach, powiedzmy.